Yo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, to jest Cyberpunk 2077, czyli Cyberpunk 2077 i mamy tutaj pana Bagisława. Pan Bagisław wygląda tak. I mogę sobie wejść do tego budynku, mogę się tutaj gdzieś tam poszwendać. O, czekajcie, o, ale się dzieje, patrzcie, ale się dzieje. Dobra, a mogę wrócić? I mogę nawet sobie wrócić z powrotem. Pan Bagisław odbywa się tutaj. Tutaj się dzieją fajne rzeczy od pana Bagisława. I pan Bagisław umożliwia też wyskoczenie poza mapę i możemy sobie podziwiać świat, jak jest zrobiony. Mianowicie widzimy, które tekstury są jednostronne, które tekstury są dwustronne i tym razem nie, ale raz mi się zdarzyło tak, że mnie ściągało cały czas w dół. I wróciłem na górę i ściągało w dół, wróciłem na górę, ściągało w dół, wróciłem na górę, ściągało w dół. I tak w kółko. O, właśnie tak jak teraz. Gdzie? Lecę, bo chcę, lecę, bo życie jest złe. I tak w kółko, w kółeczko. Nie? Infinity Loop. Dobra, bajo, na razie, cześć.